Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom.
Siemano, dla M M A kropka P L Adam Lewicki, a ze mną Maciek Rataj, któremu dzisiaj chyba ciśnienie podskoczyło na tym ważeniu.
No w chuj, kurwa, się cały trzęsę dalej, no.
Co tam się stało? No opowiadaj.
No już kurwa Meduza wiedział, że nikt nie gada o tej walce i że trzeba coś odjebać w ostatni moment, no i kurwa musiał się rzucić, wiedziałem, już przewidywałem, że coś będzie robił, nie?
No teraz jakiś taki dosyć chyba spokojny jesteś, czy po prostu te...
Nie, nie, jestem spokojny, tylko tam nerwa złapałem, teraz już trochę ochłonąłem, więc spoko, nie?
No po...
No ogólnie co, złapałem go w pasie, niby taki zawodnik, kurwa go rzuciłem, kurwa o ten go prawie rozjebałem, kurwa tamtą plandekę. No i kurwa się odwinął mi wyjebał bombę, ale taką obcierkę tylko tu dostałem, no.
Pokaż, pokaż. No troszeczkę widać, powiem ci.
Obcierkę, ale taka obcierka typowa, nie? Więc kurwa jak będzie tak jutro bił, no to kurwa ten kurs to może się zmienić, nie?
No do... Dobra, co tam wam Malik powiedział od razu?
Ty, nie pamiętam co było. <laughs>
<laughs> No taka, taki, wiesz, emocje kipiały.
No miałem w takie piętnaście sekund, że już y, chciałem ruszyć na niego i mieć wyjebane w tą walkę, no ale ochroniarze zaczęli gadać, że już spoko, spoko, spoko.
Ja...
Później dobra, dobra, chuj. W sumie kurwa jutro się napierdalamy, nie? Żeby jakieś głupoty nie zrobić dzisiaj, nie?
Czyli był taki moment furii, nawet to było widać, bo tam zacząłeś się e, wyrywać ochroniarzom, ale tak jak mówisz, po piętnastu sekundach już stwierdziłeś.
Tak, to było takie piętnaście sekund, no, no. Taki wiesz, impuls po prostu, nie?
A ty z jakim e, nastawieniem wyszedłeś na scenę wcześniej?
Nie, cały czas spokojnie, ogólnie, tu jakiś na siłę nie chcę dymów szukać, wiadomo, emocje już są teraz większe, sam się czuję już nabuzowany i chcę po prostu już trochę się kurwa napierdalać, żeby to było, kurwa, dobre show, po pierwsze, dobre show.
A... No dobra, dobre show. A Meduza, gdy zaczął e, tą swoją e, gierkę e, na scenie, to coś mówił, kiedy zaczął cię e, przepychać?
Nie, chyba nie. No kurwa, wiesz. No ja przy tym face to face w programie też ruszył na mnie, to mu kurwa zszedłem z drogi i go złapałem w pasie i później się zaczęła szarpanina, nie?
E, w...
Jakąś tam kimurkę mi chciał na łokieć założyć, kurwa.
Widziałem, widziałem. We vlogu, który...
A to tak jak taki ochroniarz, kurwa, z tego, z tego chciał mnie wynieść.
<laughs> Właśnie, jak, jak, jak ocenisz pracę ochroniarzy?
Z baletu.
Do, dobrze się, dobrze, dobrze wykonują swoją robotę?
W porządku, chłopaki są w porządku. <laughs>
Wiesz, mi to trochę przypominało, jak, nie wiem, czy kojarzysz, na Fejmie chyba czwórce Adrian Polak wyleciał z tego, z, ze sceny z Zamadim Ferrarim, no to tu, no było blisko.
Tak, tak, tak. No tak, ale z całej siły go nie ten, no jakbym z całej siły to by wyleciał, nie? A tak go tylko po prostu, wiesz, takim balansem ciała lekko, nie?
Ale zrobiliście sobie dym teraz, zainteresowanie walką.
No i dobrze, no musi być. No nie, no to wiadomo, freak fight musi być show, muszą być emocje, nie?
No to ustawione nie było.
No nie, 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 kurwa, wiesz co, tam wiesz, ja go mijam w korytarzu czy coś, no to jest spoko, nie, no ale widać, że tu już kurwa zaczyna wszystko buzować coraz mocniej, nie, a już kurwa wybuch będzie na walce.
Trener Antek Chmielewski jest już tutaj w Gdańsku?
E, jutro dojeżdża dopiero, no.
Mhm, czyli jesteś z Malubą jedynie.
Tak, tak, no bo też dzisiaj mówi, że tam mu trochę nie po drodze, bo tam piątek, to wiadomo, <laughs> pewnie coś by chciał wychylić jeszcze, e, więc też dlatego nie było tego mega treningu ani nic, nie.
Odstresować się.
No ta, trener to bardziej niż ja przeżywa ogólnie, nie? Podobno on mówi, że wszystkich zawodników przeżywa bardziej niż oni sami, nie?
No właśnie podobno tak jest, że gdy się stoi w narożniku,
Że nie możesz nic zrobić ogólnie, no, no.
to się bardziej stresujesz niż jakbyś był po prostu w środku w klatce, nie? A co Maluba w ogóle, bo ona na pewno musiała się teraz zestresować.
Dokładnie, zgadzam. Eee, chyba nie, chyba, <laughs> chyba nie.
No nie, no nie wierzę, nie ma szans.
Ona nie widziała chyba nawet tak do końca, nie wiem.
Jak nie?
No nie wiem, jakoś tak na luzie. Ona myśli, że to ustawione chyba było, nie wiem. Ona się stresuje, bo kurwa ma piosenkę na wyjście jutro zagrać, na moje wyjście.
Serio? Co?
No, no, ma nutę na wyjście.
Co? Nie wiedziałem.
No.
Aha, nawiązywałem wcześniej do tego, że we vlogu, który dzisiaj wyszedł, wczoraj był bodajże kręcony, mówiłem, że Meduza ma wysokie ego, no i co?
No. I że dwie osoby z takim wysokim ego w jednym pomieszczeniu z nie mogą wytrzymać ze sobą i to się zgadza.
No i dzisiaj to chyba przewyższyło.
Do, dobitnie zostało pokazane.
Dobra Maciek, to tak na rozluźnienie atmosfery, bo już wiesz, dziesiątki wywiadów macie e, za sobą przed tą galą i ma...
Ty jesteś pierwszy akurat.
No, <laughs> no dzisiaj tak, dzisiaj tak.
<laughs> Dzisiaj.
No ale takie luźne pytanie, może dzisiaj, dzisiejsze wydarzenie ci też trochę to nasunie. Film albo serial, który przypominałby twoje życie, to byłby
Kurwa, ciężkie pytanie. Film albo serial?
obrazujący twoje życie.
Kurwa, nie ma takiego. Nie, naprawdę. Jakby nie...
A Matrix na przykład?
Nie, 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 kurwa. Nie wiem, powiem ci, tak jakby totalnie jestem myślami...
A jakby to, jaki to byłby, jaki to byłby gatunek? Komedia, dramat?
Gladiator, kurwa. Nie, serial Gladiator. Nie, Spartacus serial, bardzo dobry. Oglądałem go trzy razy. Mi się bardzo podobał. No tam dużo było właśnie napierdalanki i była ciekawa fabuła i były takie, kurwa, jakieś takie akcje różne, takie jakby zwroty akcji, więc to, a jeśli chodzi o anime, lubię oglądać, więc Naruto seria, nie wiem, jak ktoś jest fanem anime, to Naruto, kurwa, petarda.
Czyli cały czas jakby w sportach walki.
No, tam też się napierdalało.
Znaczy no, w sensie w walce.
No, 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 tak. No to ogólnie ze sportem, no ja też na co dzień się sportem zajmuję, nie?
No dobra, na koniec, jakiego Maćka...
No i to miało być już na koniec, kurwa.
No dobra, <laughs> sorry mordo. Na koniec, jakiego Maćka Rataja zobaczymy jutro?
Lepszego niż ostatnio, no.
No to tego ci życzę.
Dojrzalszego, dojrzalszego.
Dzięki bardzo i powodzonka.
No, dzięki. Dzięki, dzięki.
Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom.